Cześć kochani, dzisiaj będzie bardzo szybki, bardzo luźny, znaczy szybki to nie wiem, ale luźny i spontaniczny vlog. O wszystkim, o niczym, o tym, że skończyłam 30 lat. Nie wiem, czy wiecie, a na pewno niektórzy z Was wiedzą, że 25 października skończyłam 30 lat, magiczną 30. I na pewno niektóre z Was już to przeżyły, niektóre będą przeżywać. Człowiek po prostu myśli, że to już kończy się młodość, że no jeszcze 10 lat i będzie 40, jeszcze 10 i będzie 50 i Boże Święty, co to będzie? I jeszcze zawsze mąż mi tak właśnie pociesza niby, mówi, że tam w żartach, jak coś tam gadamy, to żartuje do mnie, że o, ty już stara dupa jesteś, że coś tam, coś tam. Ja zawsze mu odpowiadam, że no ja nie jestem taka stara, jeszcze mam dwójkę z przodu, tak? Że mam 20 parę lat, to nieważne, 29, 28, ale zawsze ta dwójka z przodu była. A niestety teraz no już nie jestem w stanie powiedzieć, że mam dwójkę z przodu, bo już niestety ta 30 dobiła. Dobiła mnie, naprawdę mnie dobiła. <laughs> Nie, no żartuję. Najpierw właśnie, zanim skończyłam te 30 lat, parę dni przed moimi urodzinami, no to tak właśnie próbowałam na siłę się odmłodzić i w ogóle układałam sobie w myślach, że nie, na pewno nie jesteś jeszcze stara, jeszcze całe życie przed tobą i w ogóle. I próbowałam tam właśnie zrobić jakąś metamorfozę, więc obcięłam sobie włosy tymi nożyczkami. To nie są nożyczki jakieś fryzjerskie, tylko takie zwykłe do papieru, ale bardzo ostre, dobrze mi szło. I ścięłam sobie dotąd. Teraz nie widać, ponieważ mam doczepione swoje te sztuczne właśnie włoski, ponieważ no niestety nie jestem w stanie się do tego przyzwyczaić. No nie wyglądam zbyt dobrze właśnie w takich krótkich włosach, bardzo, bardzo żałuję tego. Musicie mi napisać w komentarzach, że na pewno mi urosną te włosy, żebym się nie martwiła, bo naprawdę jest mi to potrzebne, żeby mi ktoś tak właśnie powiedział. Więc no niestety włosy pewnie odrosną, nie obetną, tylko odrosną. A druga sprawa, to tak jak mówię, no niestety nie pasowało mi to, w ogóle pełno miałam odrostów na głowie, włosy miałam w różnych kolorach, więc sobie zafarbowałam. Pierwszy raz zafarbowałam sobie sama tą farbą Garnier Nutrisse 111+. To jest bardzo, bardzo jasny, popielaty blond, super rozjaśniający Sahara Blond. I też nałożyłam tylko jedną farbę, też nie jakoś strasznie starannie. Nałożyłam tutaj od nasady i w ogóle te włosy nie zafarbowały mi się tak właśnie równomiernie. Przy głowie, ze względu prawdopodobnie na to, że miałam swoje włosy tutaj trochę ciemniejsze, to w połączeniu właśnie z tą farbą one się zrobiły po prostu żółte i to tak strasznie żółte, jak naprawdę taki kaczor byłam straszny. Tak, nie kaczor, tylko kurczak, o. To tak. I te całe włosy tutaj, co miałam rozjaśniane właśnie przez balejaż, miałam takie wyprane z koloru po prostu te włosy, one się zrobiły po prostu siwo, szaro, fioletowe.
Ponieważ ta farba właśnie po 10 minutach od zrobienia jej, ona zaczęła się robić właśnie taka fioletowa, bo to jest ta, one mają w sobie ten zimny pigment. To mi się na szczęście, jestem teraz po jakichś 4 albo po 5 myciach i to mi się wszystko ładnie niweluje, więc teraz nie widać aż tak tego wszystkiego, co było na początku. Byłam po prostu, naprawdę byłam zdołowana, tak można powiedzieć, byłam zdołowana. Nie dość, że 30, to jeszcze włosy miałam fatalne i w ogóle no strasznie źle się czułam. Ale no, przechodzi mi to. Skończyłam do 30 lat, świat się nie zawalił, wszystko jest ok, tak jak było, nic się nie zmieniło w ogóle. Ja też psychicznie, może nie fizycznie, ale tak psychicznie, mentalnie jestem jeszcze zatrzymałam się po prostu na wieku 19, 18-19 lat. I cały czas czuję się jak po prostu jakbym była nastolatką, a niestety już to nastolatką nie jestem. No ale myślę, że większość z Was tak ma. Druga sprawa to tak, co ja miałam powiedzieć? Aha, w ogóle mam powiedzieć o tej kamerze, co teraz nagrywam. To jest w ogóle nowy mój zakup właśnie na tą, <laughs> chciałam powiedzieć na 18 lat, nie, na tą 30. Mąż mi właśnie zafundował kamerę i to nie tą, co teraz kręcę, tylko jeszcze inną. Byłam w ogóle w Euro, właśnie wybieraliśmy fajną kamerę i przyszedł facet do tej półki. Mogłam się domyślić, że on jest od Sony, ponieważ on tylko o Sony gadał, nie pozwolił mi w ogóle patrzeć na inne kamery. Zaproponował mi kamerę za 1300 zł, coś takiego, z projektorem, super, w ogóle pytałam się jeszcze kolory, czy będą ładne, czy będą żywe i w ogóle wszystko super. Tak, i zapewniał mnie, dawał słowo honoru, że naprawdę super, będzie wszystko idealnie. Niestety przyszłam do domu i się okazało, że te kolory były po prostu sprane, tragiczne, w ogóle no kompletnie nie takie, jak powinny być. I też nie potrafiłam tego ustawić, ponieważ ona nie miała w ogóle żadnych ustawień, ta kamera praktycznie. No, było fatalnie, fatalnie naprawdę. I następnego dnia, czy jakoś na 2 dni później zadzwoniliśmy do Euro, żeby po prostu zapytać się, czy jest szansa zwrotu, żeby zwrócili, po prostu zwrócili pieniądze za tą kamerę. I niestety się okazało, że zwrotów euro nie ma i w ogóle nie chcieli mi też wymienić na inny model. Później jakoś wystawiłam tą kamerę na Allegro za jakieś 200 zł mniej niż kupiłam. Też nikt jej nie chciał wziąć, ale w końcu się wkurzyłam, pojechałam do Euro, do kierownika i powiedziałam wszystko, że ten facet po prostu był z Sony, co się okazało właśnie wtedy, że tak, że on właśnie był z Sony, z tej firmy. I mówił mi, że ta kamera będzie super i niestety jestem kompletnie zawiedziona, jestem niezadowolona i pozwolili mi po prostu zwrócić tą kamerę. Znaczy nie zwrócić, tylko zamienić na inną, bo zwrócić się nie dało. Nie wiem dlaczego właśnie w Euro się nie da zwracać tych rzeczy.
Więc zwróciłam, znaczy tak, oddałam tamtą, wzięłam tą, co teraz jest. To jest akurat Panasonic. Myślę, że całkiem, całkiem nieźle nagrywa. Na razie też jestem na początku szkolenia się, czy uczenia się obsługi tej kamery. I światło mam to troszeczkę też inne niż normalnie, ponieważ zawsze tutaj mam srebrną parasolkę, a teraz mam białą, więc zobaczymy, jak będzie to wyglądać. W ekranie wydaje mi się, że jest ok, zobaczymy na żywo, znaczy w filmiku. I tak, to jest o kamerze. Jak jesteście zainteresowani, jaki to model, to napiszę pod filmikiem, jaki to jest model właśnie tej kamery. Następna sprawa jest taka, że szykuję dla Was jakiś, w ogóle chciałam zrobić konkurs, jakieś takie większe rozdanie, więcej kosmetyków zbierać i zrobić właśnie na jakąś okrągłą, może nawet nie rocznicę, tylko okrągłą liczbę subskrybentów moich, czyli na przykład na 4 albo na 5 tysięcy. Ale niestety te moje subskrypcje bardzo, bardzo powoli rosną, a przynajmniej ostatnio i no niestety nie doczekałybyście po prostu się na to rozdanie, na ten konkurs. Właśnie tak sobie pomyślałam, że jeszcze zaraz, jak nakręcę ten vlog, to za chwilę będę nagrywała jeszcze właśnie to rozdanie dla Was. I to też tutaj mam akurat szminkę, to jest szminka z MAC-a w kolorze Coral Please, ponieważ miałam 12 pustych opakowań w MAC-u, tych pustych właśnie opakowań z MAC-a. Pojechałam wymienić sobie na dwie szminki i akurat jedną właśnie wzięłam w tym kolorze, to jest przepiękny kolor, taki brzoskwiniowo-koralowy, troszeczkę różowy. To jest bardzo podobny do Cute Copper z MAC-a, z Mitowanki również. A mówię o tej szmince dlatego, ponieważ mam jeszcze dodatkowo 6 opakowań właśnie pustych z MAC-a. Uzbiera mi się i będę właśnie mogła Wam na to rozdanie dać szminkę jakąś. Będziecie mogły sobie po prostu wybrać, jaką chcecie szminkę, tylko muszą być to szminki z tej serii właśnie z czarnych opakowań, tych z takich normalnych, zwykłych. Więc tak. Co tutaj jeszcze miałam powiedzieć? Aha, i w ogóle nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku jakoś w lutym nagrywałam ulubieńców właśnie lutego i pokazywałam Wam kotka, który przybłąkał się do mnie. Był to duży, dorosły kotek. Nazwałam go Nosek. <laughs> Nie możecie się cofnąć do tego filmiku, pokazywałam zdjęcia jego. I znalazłam mu dom. I teraz zbliża się zima. I miesiąc temu, właśnie to już miesiąc minął, przybłąkał się do nas kolejny kot. Z tym, że ten kotek to już miał 2 miesiące, po prostu był młody, maleńki koteczek. I zaczęło się to tak, że jakiś miesiąc temu właśnie siedziałam sobie w pokoju, w tamtym pokoju, gdzie jest balkon i słyszałam taki miau, miau, takie miałkanie, pieszczenie właśnie, ale to nie dorosłego kota, tylko takiego właśnie dziecięce, takie szczenięce miałkanie, pieszczenie. Wyjrzałam przez balkon i siedział taki malusi, no dosłownie taki mały koteczek, szaruni, tutaj z takim białym krawacikiem, z białymi łapkami, zmarznięty, głodny, w ogóle no dziki, strasznie dziki był. Widać było, że to po prostu jest kot taki bezdomny.
Więc prawdopodobnie, tak mi się wydaje, że po prostu ten kot gdzieś tam z swoją matką i z innymi kotkami był w piwnicy, a potem zostało po prostu z tej piwnicy zostały te koty wyrzucone przez jakiegoś człowieka, bo on się strasznie ludzi bał, strasznie, ale to strasznie. I z moimi kotami, bo ja mam jeszcze dwie kotki, prawdopodobnie po prostu przyszedł tutaj, bo moje koty łażą po całym osiedlu i akurat to osiedle musiało przyjść z moimi kotami, po prostu przyprowadziły go. <laughs> No nie wiem, takie mam dobre kotki. I tak, i w ogóle ten kot przez kilka godzin właśnie siedział pod tym balkonem, miauczał, piszczał, strasznie sąsiedzi się kapili jak jakichś nienormalnych na nas, bo akurat pod naszym balkonem siedział ten kot. I jakoś po paru godzinach właśnie sposobem zaprowadziliśmy go, znaczy wzięliśmy go do domu. Zrobiliśmy taką nitkę na nitce, przywiązaliśmy jakieś tam, nie wiem, kuleczki czy coś, już nie pamiętam dokładnie, jakąś zabawkę i po prostu tak mąż delikatnie zaczął go wprowadzać tutaj do mieszkania. Jak już wszedł, zamknęliśmy szybko okno <laughs> na 2 dni, trzymaliśmy go w domu 2 dni, tak żeby w ogóle nie wychodził nic. I on był strasznie dziki, nie dał się podejść, no kompletnie nic się nie dał pogłaskać, nie dał, no uciekał od nas po prostu, uciekał, chował się po wszystkich kątach. A jak zobaczył okno, to po prostu rozpędzał się i w szybę walił głową i to tak parę razy. Więc tak, po paru dniach zaczął się oswajać. I teraz minął miesiąc i ten kociak po prostu, no jak widzi mnie, albo na przykład gdzieś wychodzę, jestem w pracy, mąż jest w domu, czy coś, to tak miauczy za mną, po prostu tak się w nim zakochał, a ja w nim, że w ogóle napisałam od razu ogłoszenia, zrobiłam zdjęcia, wstawiłam na Gumtree, wstawiłam na jakichś innych aukcjach tych kocich takich i niestety się nikt nie odezwał, więc minął miesiąc i ja się po prostu zakochałam w tym kocie i nie chcę już go oddać, chcę mieć tego kota. No tak jak mówię, no już ma około 3 miesięcy i musimy z nim w ogóle iść do lekarza. Jutro zaprowadzimy go do lekarza, ponieważ no chciałam go po prostu oswoić, żeby on się nie bał, zaraz zamknę go w klatce, w tym nosidełku, zawiozę go do lekarza, do obcego i w ogóle ten kot ucieknie. Więc już troszeczkę zaufał mi i teraz będę mogła spokojnie z nim iść do lekarza. Więc Boże, <laughs> gadam tylko o kocie. Może już nie chcecie tego słuchać. Dobra, nieważne. Pójdę teraz po niego i Wam pokażę, jak on wygląda. Sorry, że ja tak o tym kocie cały czas gadam, ale naprawdę strasznie się zakochałam w nim. I on wygląda tak. Spójrzcie, jaki słodziutki. Taki malutki, taki kochany, mruczący. Mruczy w tej chwili właśnie. Pokażę się tu ładnie. <laughs> I mam dwie dziewczynki, a to jest chłopiec. Widzicie, jaki słodki. W ogóle uwielbiam tak kłaść się, znaczy tak opierać się o fotel i kłaść go właśnie tutaj na swojej klatce piersiowej i on się tak przytula do mnie, tak mruczy, jest taki kochany, cieplutki. No zakochałam się po prostu w tym kotku. I spójrzcie, jaki on jest bardzo podobny do Noska. Może trochę inny ma tą sierść, inne kolory, ale jest no tak samo tutaj ma skarpetki białe i pod brzuszkiem ma białe. Śliczny i słodziutki kotek. I taki malutki. Widzicie, jaki kochany. Jak to nie kochać takiego zwierzaczka, no powiedzcie mi.
No i w ogóle właścicielka, która tutaj wynajmujemy to mieszkanie, ona myśli, że mamy dwa koty. Więc jeżeli się dowie, że mamy trzy, że tego właśnie wzięliśmy, to nie wiem, co to będzie. No ale no, na razie, no, jeżeli ktoś zadzwoni po niego, no to może go z bólem serca oddam. <laughs> Ale na razie, no, mam nadzieję, że nikt nie zadzwoni, będę mogła go przygarnąć. Tak, kochany? No, moja kocina. Dobra. Okej, a więc pokazałam Wam kota, pokazałam Wam kamerę, opowiedziałam Wam o moich przemyśleniach na temat 30 lat. Tak jak mówię, no świat się nie zawalił. Cały czas jest tak samo jak było, więc jeżeli się boicie właśnie, kończycie 30 lat i boicie się, że to będzie jakiś wielki przełom, to niestety nic takiego nie ma, żadnych fajerwerków, ani żadnego jakiegoś strasznego strachu. Także no, dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że nie zanudziłam Was. Piszcie mi w komentarzach, jeżeli macie jakieś pomysły na nowe filmiki, to też mi piszcie, bo jakoś ostatnio mi wena opuściła. Dziękuję Wam, tak jak mówię, za subskrypcję, za oglądanie, za komentarze. Kot mnie właśnie gryzie. <laughs> I buziaczki. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.